W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, jestem tak bardzo wdzięczna za całe moje życie. Wszystkie piękne chwile pełne miłości i za każdą chwilę szczęścia. Ojcze, wiem, że nie byłabym tym, kim jestem, gdybyś w swej dobroci nie obdarzył mnie domem rodzinnym, moimi najbliższymi. Z całego serca Ci za nich dziękuję. Ojcze, obdarzyłeś mnie jednym z największych darów, darem rodziny. Dziękuję Ci za moje dzieciństwo, wszystkie chwile beztroski, które miały miejsce wiele lat temu w domu moich rodziców. Dziękuję Ci, że wybrałeś mi ich za opiekunów. Dziękuję za matczyną i ojcowską miłość, za ich opiekę i wielki wychowawczy trud. Dziękuję za wszystkich, z którymi się wychowywałam, moje rodzeństwo, dziadków i dalszych krewnych. Oni wszyscy mieli na mnie wpływ i tak wiele im zawdzięczam. Dziękuję, że przygotowałeś mnie do dorosłego życia w otoczeniu pełnym wiary i miłości. Panie, dziękuję Ci za mój obecny dom rodzinny, za rodzinę, którą założyłam ja sama. Dziękuję, że przez wzór moich rodziców i bliskich nauczyłeś mnie, jak powinno wyglądać życie. Dziękuję, że wiem, jakim skarbem jest rodzina, że nauczyłeś mnie tak mocno ją kochać. Panie, miej w opiece mój obecny dom rodzinny, wszystkie bliskie, kochane przeze mnie osoby. Czuwaj nad nimi, nie pozwól, by zagroziło im coś złego. Miej w swojej opiece dusze wszystkich moich zmarłych bliskich, którzy przygotowali mnie do bycia matką, do wejścia w dorosłość. Wybacz im wszystkie grzechy, które popełnili za życia. W tej intencji ofiaruję wszystkie moje życiowe trudy i zmartwienia. Pozwól nam wszystkim spotkać się w niebie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!